Lakier hybrydowy. Co warto wiedzieć?
Moja droga.
Od nastolatki po dojrzałą kobietę. Miliony poddały się tej błyszczącej, wygodnej modzie. Ale każda warstwa tego blasku to nie ozdoba, to chemiczna kapsułka i jej wpływ na zdrowie kobiety jest o wiele poważniejszy, niż ktokolwiek mówi głośno. W środku kryje się T P O, czyli trimetylbenzoyl dipenylfosfin oxide. Nazwa jak z laboratorium. Brzmi neutralnie, wręcz technicznie, ale w klasyfikacji Unii Europejskiej to nie jest kosmetyk, to substancja C M R, rakotwórcza, mutagenna i szkodliwa dla rozrodczości. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku zakazana, a dziś nadal na twoich paznokciach. I to wcale nie koniec. Inne fotoinicjatory, które zastępują T P O, to też chemia o wątpliwym profilu bezpieczeństwa. Niby inne, ale działają podobnie. A organizm to nie paznokieć. On nie utwardza, on wchłania i gromadzi. Najbardziej uderzające jest to, że nie ma badań długofalowych. Nie wiemy, co stanie się z kobietą, która przez dziesięć do dziewiętnastu lat co trzy tygodnie przyjmuje tę dawkę. Wiemy tylko jedno. Te związki mogą ingerować w D N A, wywoływać mutacje, zmiany nowotworowe, zaburzać płodność i niszczyć zdrowie reprodukcyjne. To nie hipoteza, to definicja substancji C M R. A pod szczelną powłoką hybrydy paznokcie słabną, rozpada się ich naturalna bariera ochronna. To prosta droga do grzybicy. Wygląda to jak globalny eksperyment, cichy, niekontrolowany, powtarzany miliony razy w salonach na całym świecie. I tu pojawia się pytanie, które pali najmocniej. Skoro wiemy, że ryzyko istnieje, skoro nawet brak badań nie daje gwarancji bezpieczeństwa, to po co dokładać truciznę do życia, skoro i tak toniesz w toksycznym świecie? Po co wybierać modę, która daje błysk na chwilę, a może odebrać zdrowie i przyszłość na zawsze? I jeszcze jedna ciekawostka, moja droga. Badania z psychologii atrakcyjności mówią jasno, że mężczyźni częściej wybierają naturalność ponad warstwy kosmetyków. Nie zwracają uwagi na odcienie hybryd, na zdobienia, na plastikowy blask. Zauważają coś prostszego, bardziej ludzkiego, zadbane dłonie, nie manicure. Więc powiedz, dla kogo naprawdę co trzy tygodnie nakładasz na siebie substancje rakotwórcze, mutagenne i szkodliwe dla rozrodczości?